Wylądowaliśmy na Cyprze. Tutaj wyjście z lotniska i idziemy do autobusu, żeby dojechać do centrum Larnaki. Pogoda się poprawia, padało trochę, ale będzie dobrze.
Bo nie byłem pewny, myślałem, że może będzie zimno, że w nocy może będzie zimno.
Ej! Kalamaki Bar byłeś?
Kalamaki Bar.
Co zamówiłeś dobrego?
Dwa chicken wrapy.
Dwa chicken wrapy.
Chicken souvlaki wrap.
Okej, zobaczymy.
<laughs> Chyba nie dla nas.
A dla nas nic nie wziąłeś?
A nie.
<laughs>
Idzie na to, że chyba nie. Dzieci się najedzą. Ola. Masz brudne rączki.
No, pokaż.
Takie chyba jak w Albanii, co?
<laughs> No super. Jesteśmy właśnie na placu zabaw. Dzieciaki się bujają. Panowie naprawiają, przygotowują pod sezon. Piękny widok w tle. No niestety trochę deszczu nam pada. Miało tylko wiać cały dzień, a tu zaczyna padać. Idziemy dalej w stronę plaży Mackenzie. Idziemy poglądać, jak latają samoloty. Lądują bardzo nisko. Akurat teraz żadnego na horyzoncie nie ma. Przestało padać. No, troszkę popadało. Idziemy, tu przed nami port. Miniemy port i będzie plaża Mackenzie. Promenada. O, tutaj morze wyrzuca glony. W nocy wiało mocno. Pewnie trochę się tego narobiło. Mewy sobie siedzą. Mieliśmy dzisiaj iść nad jezioro, oglądać flamingi, ale chyba jutro to zrobimy. Dzisiaj za bardzo wieje.
Plaża Mackenzie Beach z górą z glonów. Czekamy na samolot, który jakoś fajnie będzie widać. Kiedy będzie lądował samolot?
Nie wiem, a mogę sprawdzić, jak chcesz.
No, to pewnie sprawdź. Tam dzieciaki się już bawią. Znaleźliśmy płetwę, którą można kopać, bo zgubiliśmy łopatkę. Odkryliśmy wczoraj bardzo fajną kawiarnię. Nie dość, że kawka jest pyszna, włoska, Vergiano, to jeszcze są dobre lody i sala dla zabaw dla dzieci, kulki, zjeżdżalnia. Naprawdę można tam spędzić miło czas. O, pan skakuje do wody. Proszę bardzo. Można, można. Piękne słońce. Idziemy teraz coś zjeść. Tutaj gdzieś jest restauracja, którą wybraliśmy.
Którą?
No, chyba to ta. Zaraz zobaczymy. Jesteśmy bardzo blisko plaży Mackenzie, tutaj przy porcie. To jest chyba restauracja, którą wybraliśmy. Okej. Zobaczmy, tak. Psarolimano. Psarolimano. Tu jest menu. Zobaczmy.
Chciałbym, tata, chyba
Co byś chciał? Frytki byś chciał.
tylko frytki.
Tylko frytki?
I kebab.
I co jeszcze?
Kebab.
Okej. <laughs> A ty co byś zjadła?
No ja chciałbym to zjeść też kotlet.
Rybki też byś zjadł?
Tak.
No to chyba zamówimy w takim razie rybki. Idziemy do środka zobaczyć, czy już jest otwarte. Tu rybka pływa. Tutaj ostrygi. Masz ochotę na ostrygę, Czesio?
Nie.
<laughs> O, tutaj jakieś kraby. Zobaczymy. To są te homary chyba.
I mama.
O.
Jesteśmy w restauracji. Zamówiliśmy piwko. Piwko Keo. Zobaczymy, czy dobre.
No fajnie.
Ma.
Piękne widoki. Słoneczko już wyszło, jest naprawdę fajnie. Co zamówiliśmy? Rybę, zupę rybną.
Tak, i dwa fish meze, czyli takie
I frytki, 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 frytki.
rybne jakieś przystawki.
Rybne przystawki i frytki, tak? To się podpowiada. Tam są homary.
Tak? Są humory to?
Homary i ostrygi. Całe akwarium ostryg.
Tak? Chcesz zjeść ostrygę?
<laughs> Nie.
To jest ryb.
O, tutaj drugi talerz nam przyszedł, którego się kompletnie nie spodziewaliśmy.
Oni tu nie chcę.
Co to jest, Ula?
Rybka.
A po co ci ta głowa tej ryby?
Nie wiem.
No, ostaw ją. <laughs>
O próbuję.
Co tam ma rybka?
Buzię otworzę.
A, buzię ma otwartą. No my już po jedzeniu. Wszystko było bardzo smaczne. Najedliśmy się, że brzuchy pełne. Wzięliśmy trochę na wynos, bo wszystkiego nam się nie udało zjeść. Dostaliśmy tutaj deserek. Galaretka, na dole taki kremik. Dobre? Mhm.
No jest.
Spróbuj tego kremiku na dole, jaki smaczny.
Ale ja wiem galaretkę.
Jesz galaretkę? Dobra. Bardzo dobra restauracja. Mieliśmy dwa talerze, najpierw dostaliśmy tylko jeden. I zaczęliśmy jeść. Już byliśmy bardzo najedzeni, <laughs> gdzie pani nam przyniosła drugi talerz, tak? No i nie daliśmy rady wszystkiego zjeść. Ale staraliśmy się, prawda? Były dobre rzeczy. Dobra rybka była. Kalmary bardzo mi smakowały, ośmiornica.
Nie, nie, nie.
Wszystko było przepyszne. Bardzo fajna restauracja. Także polecamy. Idziemy teraz na plażę do centrum Larnaki. Jest tam też takie małe molo. Wejdziemy, zobaczymy. Są tutaj też ruiny zamku. Zaraz będziemy mijać.
Ludzi nie ma za dużo, stateczki, piękne morze. Relaksik. Jesteśmy teraz na promenadzie Funikudes. Za mną jest zamek w Larnace, który został zbudowany, różne źródła różnie podają, ale najczęściej w 1625 na ruinach starego zamku. To jest taka fortyfikacja, miała bronić południowego Cypru. Zbudowali go Turcy i nawet później było tutaj więzienie. Anglicy używali tego miejsca jako więzienie, jako była też cela, gdzie wieszali więźniów, skazańców. Ostatnie egzekucje chyba były w 1948 roku. Także całkiem <laughs> niedawno. W zamku teraz mieści się muzeum. Można zwiedzić. Na dziedzińcu odbywają się spektakle teatralne. Także jest wykorzystywany całkiem nieźle. No i piękna plaża. Bardzo fajnie wygląda ten zamek na tle tutaj morza. Tutaj przed nami kościół Świętego Łazarza. Jeden z kolejnych zabytków Larnaki. Jest to kościół zbudowany na grobie Łazarza. Był przez chwilę meczetem, później już jest znowu cerkwią, kościołem. Bardzo ładny budynek. Bardzo dobrze. <laughs> Ciekawe. <laughs> Cześć w zabawie nad morzem, kopiąc w piasku, w rzece, którą wylało morze, zmoczył sobie buty i ocalały te skarpetki ocalały, bo był bez skarpetek, bo skarpetki zmoczył już wcześniej, więc suszyliśmy je na słońcu. Wyschły nam.
Mam coś do kościoła.
I teraz jest w samych skarpetkach. Chcesz iść do kościoła? Może wejdziemy. Nie wiem. To jest nasze mieszkanie, które sobie tutaj wynajęliśmy. Tutaj jest kuchnia z pralką. Pralka się tutaj bardzo przydaje, ponieważ piasek w morzu jest bardzo drobny i po prostu wszędzie wchodzi, wszędzie, więc warto mieć pralkę, żeby sobie przeprać rzeczy raz na jakiś czas, bo jest nieprzyjemnie.
Mogę do wanny, a nie do kibelka.
Tak, tutaj mamy balkon,
Nie.
salon, salon z kuchnią. Tutaj wszystko jest, czego byśmy sobie nie potrzebowali.
Zobacz, mama.
Tak, kupiliśmy pocztówkę. Pokaż pocztówkę, jaką kupiliśmy. No pięknie. Tutaj mamy sypialnię numer 1. No trochę bałagan. I wyjście też na balkon.
A tam mamy drugą sypialnię.
Klimatyzacja. My używamy do ogrzewania.
A my tam mamy.
Tak, tutaj mamy drugą sypialnię.
Tu mamy piętro 2.
Tak, tutaj nie ma klimatyzacji, jest wiatrak.
Tak.
Nam się akurat nie przyda wiatrak zbytnio. I tu mamy łazienkę. Tu jest łazienka z wanną. O, i kupiliśmy taki fajny wczoraj papier ze świnką Pepą, tak?
Tak. Tak.
O, cały taki piękny papier kupiliśmy ze świnką Pepą. <laughs> Bardzo fajny.
Papier. Mamy papier. Morze.
Tak, na dworzu jest morze, dokładnie. Strasznie dzisiaj wieje. Zobaczymy, jak jest na naszym balkonie. Miło by było posiedzieć, ale na pewno wiatr nie za bardzo nam na to pozwoli. O, ale wieje. No, głowy nie urwie. Takie mamy widoki. Jakby tam się przypatrzyć między drzewami, widać trochę morza. <laughs> Tak, więc no, jest słoneczko, teraz już nie ma, ale od rana tutaj mamy słoneczko na balkonie, więc na pewno fajnie było posiedzieć, gdyby tak nie wiało. Także mieszkanie bardzo fajne, polecamy, czyściutko.
Czyściutko jest wszystko, co jest potrzebne.
No, zobacz, blisko jesteśmy, zobacz. Widzisz już zamek?
Nie.
No zobacz, to już jest zamek.
A gdzie woda?
Dotarliśmy na plażę blisko zamku, gdzie jest najlepsza atrakcja, czyli rzeka. <laughs> Według Czesia. Także tutaj najfajniej. Mimo że Mackenzie jest dużo, dużo ładniejsza. No ale tu też jest ładnie. Także dzieci już się bawią. Nic im więcej nie potrzeba. Trochę piasku, trochę wody. I już. <laughs> Ja sobie pewnie zaraz pójdę po kawkę. Tu jest taki kawiarnia Coffee Island. Wczoraj tam sobie wzięłam cappuccino crema, Freddo cappuccino crema. Bardzo dobra. Na dole kawa, <laughs> a na górze taka bita śmietanka, świeżo ubijana. Bardzo smaczne. Jak to się pomieszało z kawą, to było super, bo przed pomieszaniem kawa była taka trochę kwaśna, ale po pomieszaniu było naprawdę pyszne. Także pewnie zaraz sobie pójdę kupić. 2,70 euro. Taki duży kubek 0,4 myślę. Dobra, wchodzimy do kawiarni. No. Proszę bardzo, wezmę sobie. O, super. Dobra. Idziemy teraz nad morze. Usiądę na ławeczce i wypiję swoją kawkę. O, przejdę, przejdę. Chyba przejdę. <laughs> To jest właśnie ta krema. Cappuccino crema.
Teraz pogoda już się całkiem zrobiła fajna. Można pograć trochę w piłeczkę. U nas dalej zabawa na plaży nie ma końca. Można trochę pomoczyć nóżki w wodzie. O, właśnie zaszło słońce. Jakaś wielka chmura przyszła. Ale zaraz pewnie ucieknie. Idę zobaczyć, czy ciepła woda. Trochę zimna. No ale dobra, chodzimy. No, woda jeszcze chłodna, szczególnie, że właśnie zaszło słońce. No, ale jak tak chwilę dłużej tu postoję, to można się przyzwyczaić. O, proszę, dzieciaki już w kąpielówkach, dzieciaki już przyzwyczajone. <laughs> No, woda nie jest najgorsza. Myślałam, że będzie zimniejsza. <laughs> Właśnie dotarliśmy nad jezioro. Słone jezioro. Od nas akurat z mieszkania to około 10 minut na piechotę, może nawet krócej. O, tutaj przed nami jezioro. My idziemy jakąś taką dziwną dróżką. Zobaczymy, czy będą jakieś flamingi. Jesteśmy już nad jeziorem. No na razie flamingów brak. Ale jak <laughs> jechaliśmy autobusem z lotniska, to widzieliśmy bardzo dużo flamingów.
No wracamy w niedzielę jak coś.
A teraz <laughs> nie ma ani jednego. Dobra, jeszcze poszukamy, ale widok i taki jest piękny. Dobra, widzimy tam daleko, daleko. O, tak to nie będzie widać. Idziemy bliżej, bliżej flamingów.
A może chodźmy na ławkę?
Wypatrzyliśmy ich.
Chodźmy na ławkę.
Daj tą torbę.
Tam są, nie wiem, czy będzie widać. Chyba bliżej nam się nie uda podejść.
Rodzina.
Ale jest dużo, całe stado. O, bardzo fajny. O, tu jest samochód z lodami. Można sobie kupić lody. Ktoś miał ochotę. <laughs> Też fajnie tutaj widać, jak startują i jak lądują samoloty. Bardzo fajne miejsce. Tu jest taka plażyczka. O. Można porzucać kamyczkami. O, pan z aparatem robi zdjęcia flamingom.
Chcesz inny zobaczyć. Okej?
Dzisiaj kolejny dzień. Dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda. Słoneczko, cieplutko. Aż by się chciało zostać dłużej, ale już jutro wracamy do domu. Piękne słońce, dużo ludzi. Idziemy na bazar. W soboty jest bazar owocowo-warzywny. No i zobaczymy, co tam ciekawego można kupić. Ostatnio kupiliśmy w sklepie banany cypryjskie, które rosną tutaj na Cyprze.
Oglądam.
Bardzo dobre, słodziutkie. Próbowaliśmy też bananów z Ekwadoru sprowadzonych, również przepyszne, także banany są bardzo słodkie, bardzo, bardzo smaczne. Teraz już schodzimy na dół i będziemy sobie szli tutaj promenadą. Orzeszki. O, <laughs> o, zobacz, jakie ładne mandarynki, pomarańczki.
Zobacz, jakie mandarynki. Awokado jest.
O, no, za trójkę. O, przepraszam. To są bananki. O, te oliwki takie świeżutkie. Kapary. Jesteśmy na bazarku. Dużo ludzi, dużo warzyw, dużo owoców. Wszystko wygląda fajnie. Mandarynki po euro.
Są po 50.
O, nawet po 80, po 50. Pomarańcze euro 50, euro 30. Tutaj są też sery różne. Mamy w planie kupić na pewno mandarynki i banany. Oliwki są takie świeżutkie, jeszcze nie dokiszone do końca.
My już po bazarku kupiliśmy mandarynki, pomarańcze, jabłka jutro na podróż, banany i bardzo dobrą chałwę. Trochę zaczął padać deszczyk. O, proszę bardzo. Przyszliśmy na kebaba. Gyros King Express. Zaraz zamówimy coś do jedzenia. Zobaczymy, co tu dobrego będziemy mogli zjeść.
To jest gdzieś.
To jest kurczak z humusem. Gdzieś tu jest humus. O.
Wiesz, jak to zrobił, widziałeś kropeczkę?
Proszę bardzo. Tu coś je kanapeczkę swoją. Tak. A tutaj talerz. No i jogurcik do tego. Fajnie. Dobre, Czesio? Smaczne. Obiad? Bardzo dobre. Tam za mną Gyros King. Bardzo dobry kebab. Zjedliśmy hummus z kurczakiem i talerz kebab. Wszyscy się najedliśmy. Bardzo duże danie. Teraz idziemy do kawiarni, napić się kawy. Tam jest też sala zabaw z kulkami, ze zjeżdżalnią. Już tutaj byliśmy. Bardzo dobra kawka włoska. <clears throat> A, i są jeszcze lody. O, tutaj. Pyszna kawka. Dobre lody. Jaki masz smak?
Mango. A ja
A ty jaki masz smak?
To z ciastami.
Z ciasteczkami. Super. A później idziecie się bawić na salę zabaw, tak? Tutaj zjeżdżalnia, kulki.
No, zmienić, znaczy.
Na promenadzie Fenikudes. I tutaj taki łazik kosmiczny. Ale o,
Cześć, to jest pająk?
ciekawe. Przed nami początek promenady. Tutaj jest marina, port. I idziemy dalej na spacerek. Pewnie nasz spacerek zakończymy na rzece nad morzem, kopiąc w piasku. Tutaj marina, port Larnace. Bardzo dużo statków, jachtów przeróżnych. Tam już piękna plaża. Idziemy zobaczyć, co tam jest na końcu. Czy coś fajnego? Pewnie może. Idziemy, Czesia? Co tu ciekawego widzisz?
Tylko.
Tylko statki. Dużo jest statków? Chciałbyś takim statkiem popływać? Gdzie byś popłynął? Tym byś chciał? I gdzie byś popłynął takim statkiem?
Do Afryki.
Wow, do Afryki. A co byś tam robił w tej Afryce?
Oglądam zwierzęta.
Co oglądał?
Zwierzęta.
Co takiego? A zwierzęta, dobra.
Zwierzęta.
No dobra, to trzeba wypożyczyć łódkę i płynąć do Afryki. <laughs> Na oglądanie zwierząt.
No, na łódce trzeba.
<laughs> Ogólnie Larnaka super. Duży ruch uliczny, także jak się idzie przy ulicy, to można się troszeczkę zmęczyć tym hałasem. Ogólnie fajnie. Jest tutaj ładnie, miło i przyjemnie.